Hejka, witam Was w najnowszym, właściwie w pierwszym odcinku na kanale Miodek. Będzie to pierwszy nagrywany przeze mnie tego typu filmik, czyli SSO spoilery, więc za najróżniejsze błędy Was naprawdę przepraszam. Myślę, że nie będę przedłużać, więc zacznijmy od pierwszego spoileru. Pierwszą nową rzeczą są ochraniacze oraz kaloszki. Jest dużo wersji kolorystycznych, ale także są ochraniacze i kaloszki bez futerka, jak i z futerkiem. Są same ochraniacze, zestaw ochraniaczy z kaloszkami i są same kaloszki. Jakbym miała ocenić ten sprzęt, to jest on nawet fajny. Kaloszki są bardzo fajne i te ochraniacze naprawdę super. Są także zestawy westernowe, z tego co kojarzę są cztery kolory. Żółty, różowy, zielony oraz niebieski. Ja za bardzo nie noszę tych westernowych jeździeckich rzeczy, bo jakby western to nie moja bajka, raczej wolę skoki lub cross. Ujeżdżenie też przejdzie. Teraz mamy rzeczy, podejrzewam, związane z fabułą. Mamy jakąś torbę z jakimiś cośkami, jakaś maskot czarownicy. I jeszcze mamy nową ikonkę w dialogu Concord. Z dzisiejszych spoilerów to będzie wszystko. Zapraszam Was na IG Miodek Podłoga i na mojego IG z RRP rrp_nella_SSO. To wszystko na dzisiaj. Pa, pa. Tak jak obiecałam, taki bonusik na sam koniec, czyli jak przejść mistrzostwa w ujeżdżeniu, bo dużo ludzi miało jednak z tym problem. Ja tutaj robiłam trening, bo akurat przed nagraniem tego odcinka zrobiłam mistrzostwa, ale możecie tutaj zobaczyć, jak ja jadę właśnie ten trening. Tutaj już chcę dodać, widzicie literkę B i przed nim jest ten taki prostokącik, kwadracik i do niego musicie dojechać. Przy tych dwóch kółeczkach tak samo widzicie tutaj K i znowu ten prostokącik i do niego musicie dojechać, zrobić takie duże koło. Taka sama sytuacja, jak mówiłam przy drugim kole, czyli ponownie ten prostokącik, kwadracik, tym razem literka M i dojeżdżamy do tego kwadracika i tutaj ponownie E i znowu ten prostokąt, kwadrat i do niego dojeżdżamy i robimy koło.
Reszta to już prosto, ponieważ jedziemy dalej kłusem, jedziemy M kłus, potem galop, kłus, galop, kłus. Tutaj widzicie, przez coś miałam karę, nie wiem przez co, jakbym nie dojechała do końca narożnika. I tutaj jakby co to chód to jest stęp, cwał to jest galop, bo jakby oni się pomylili po prostu. A więc mam nadzieję, że Wam to pomoże i zobaczymy się w kolejnym odcinku.